Jeszcze ja dopowiem. No, chciałem powiedzieć też, że też nie wiedziałem, czy tutaj będę, dlatego że po pierwsze egzaminy mogłyby być teraz, jak to normalnie bywało. Po drugie, no jednak mam mamę, no taką już nie najmłodszą, powiedzmy sobie, no też bałem się ją zostawić na 8 dni, czy coś się stanie. No ale ja tam do niej dzwoniłem codziennie, no w sumie poza tym, że już ma mało jedzenia, nie za bardzo tam mogła wychodzić, bo upały, no to przetrwała ten czas jakoś. <laughs> Nic jej się złego nie stało. No. Nie miała do mnie jakichś pretensji dużych. Także no wszystko w porządku, no, jakoś sobie poradziła. Tam koleżanka, która nie mogła z nami jechać, zaoferowała, że gdyby coś się złego działo, no to może moja mama do niej zadzwonić. No jeszcze mogę powiedzieć tak, że na warsztatach flagowania, no miałem przekonanie, które kolory flag mam brać i widziałem, że tam na podwórku z tego się taki ładny wzór ułożył. Też, bo ja wziąłem białe flagi i tam jakby na czterech rogach też inni mieli białe flagi. Także z tego taki fajny wzór był. No i też co do flagowania, to może 2 dni później na uwielbieniu Aga Szklocz wzięła flagę złotą i różową, no i to też jakoś czułem, że to jest takie, że Bóg przez te flagi bardzo mocno dla mnie działa. No i też na warsztatach tańca, no szczególnie mi się podobał ten taniec spontaniczny, no, że tam jakoś też czułem, jak bardzo Duch Święty przez to działa. Także chwała Panu.